Jak ją zmienili?
Jak ją zmienili?
<laughs> Tak, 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 tak. A cóż to za przyśpiewki żywieckie? Jakie ładne ząbki masz. No piękne, tak. Teraz liżesz Ringusia, tak. Piękne. <laughs> No tak. Ach jej, nie odgryź mu łapki. No co?
Serce teraz Ringuś będzie chciał wyrwać ją.
No Ringuś taj na chwilę nie przestaje zaczepiać. A. No baw się ze mną, baw się. <laughs>
Powiedz Rudaszku, że jesteś zmęczony.
No co? No nie chcę się bawić, powiedz. Bocian mały?
Pepek. Ringuś tak chciał głowę ugryźć.
Film robię. Zaraz wrzucę. Aj tam.
No może seryjna. Boże.
Co to za burczące stworzenie?
O Boże, jak zmienili.
To jest pionek. <laughs>
O Boże, jak ją zmienili.
Jej, jej, jej.
No i co?
O, było przed, a teraz jest taka.
No i co?
Chłopaki.
Kto tak burczy? Kto? Kto? Już, tak, już nie chcesz się bawić. Ringusiu, on już nie chce się bawić. Ringuniu? Ringuniu. O tak, moja mądra linka. A jednak.
No jest. No już, nie chcesz już, tak? Już nie. No Ruda.
Już nie, ale trochę się pobawię jeszcze.
No ale trochę jeszcze.
<laughs> Tak, już nie, ale się trochę pobawię.
No proszę. No proszę.
<laughs> Już nie chcę się bawić, ale jeszcze trochę się pobawię. Tak. <laughs> Aha, aha, aha. No tak, no trzeba pomruczeć, pewnie. Małego ustawić, tak, ale mały niestety jest zabawowiec. Tak, tylko łapy mu nie odgryź. No. Hello, chłopaki. Chłopaki. A co tak burczysz? Ringuś, ty też nie burcz. <laughs>